Budynku przez... Widziałeś to, Daniel?
Ty mu wlŏz na ta ruła, ty.
No, ale co z tego, no kurwa, i jŏ mu... No co to je z tōm grōm? Dobrze, że to już kōńcza. Jŏ mu 68 biera, kurwa, z pōmpy. Jŏ już nawet niy wziōn monet, ino normalno. 68 i ôn potym... I jak ôni majōm, no, tyn sōm. I jak ôni potym majōm przegrać, jak ty mu walisz, kurwa, na... I pokazuje, że jŏ mu wziōn co? W łōnę i kurwa w klata, niy, trocha w spodynki i w noga. 68. Weź mi, kurwa, idź pan w chuj, niy?